To już trzecie święto ulicy w Bochni w tym roku. Dzisiaj bawimy się na ulicy Wolnica. Zobaczcie, co ciekawego dzisiaj się tu dzieje. Sylwia Pachota-Rura i Beza, czyli najmilszy pies w Bochni.
Tak, najmilszy kundelek.
E, Najmilszy kudelek. Czy numer trzynasty dzisiaj okazał się dla Was szczęśliwy?
Bardzo szczęśliwy, jak widać było osiemnaście kundelków, Beza wygrała w konkursie. Zyskała sporo fanów, sporo fanów też przyszło ją zobaczyć dzisiaj, także bardzo się cieszymy. Często spacerujemy po Bochni i myślę, że stąd Beza jest takim pieskiem do głaskania i chyba myślę, że zyskała w ten sposób szerokie rzesze publiczności.
Czy Beza, ale też jej pani bardzo stresowały się przed wystąpieniem na czerwonym dywanie?
Oczywiście, że tak. Gdyby nie publiczność, na pewno Beza by nie weszła na dywan. Jak widać, dodali jej bardzo śmiałości i zrobiła to po królewsku.
To teraz proszę jeszcze zdradzić, co zrobicie z tą popularnością.
Nie mam pojęcia. Myślę, że będziemy zachęcać do udziału w kolejnych paradach. Myślę, że będziemy zachęcać do adopcji kundelków, bo jak widać, to są najwdzięczniejsze pieski, nie ujmując oczywiście pieskom rasowym. Także wszystkie pieski.
Bo Beza, o czym myśmy nie powiedzieli jeszcze, ale wspomnimy teraz, Beza do Was trafiła właśnie ze schroniska.
Tak, Beza trafiła do, ze schroniska w Borku, została wyrzucona zaraz po urodzeniu, schronisko uratowało. My zobaczyliśmy zdjęcie, no i klasycznie zakochaliśmy się. Okazało się, że jest już zarezerwowana, ale jednak ktoś zrezygnował, czyli nasze podwójne szczęście. Udało się i trzy lata już razem jesteśmy i mam nadzieję, że przed nami jeszcze wiele lat.
Dzisiejsza impreza cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Czy to oznacza, że tego typu wydarzenia powinny odbywać się w Bochni częściej?
Myślę, że tego typu wydarzenia jak Święta Ulicy jak najbardziej. Ja nie spodziewałam się, że będzie tyle osób. Troszkę mnie to wystraszyło, że pies się wystraszy. Natomiast jakby Beza dała radę, ale absolutnie wydarzenie świetne, parada świetna. Myślę, że warto je powtarzać jak najbardziej.
Jedną z atrakcji przygotowanych w ramach Święta Ulicy Wolnica był e, pokaz mody. Mody spe- specjalnej, bo y, przygotowanej przez seniorki. Pani Teresa była jedną z modelek. Pani Tereso, z czym był największy problem, czy z czym może największy stres podczas tego wyjścia?
Yy, może było troszeczkę tremy, emocji przed wyjściem, przed samym wybiegiem, bo panie niektóre po raz pierwszy tutaj y, miały się zaprezentować, ale w sumie wszystko poszło. Już na drugim, y, na drugim przebieraniu po prostu to już było fajnie, super, wyluzowane i uważam, że było to coś wspaniałego i możemy kiedyś coś takiego powtórzyć. Stroje piękne.
Piękne kreacje. Czy panie same sobie dobierały te stroje, czy ktoś?
Dobierałyśmy sobie same tu w sklepie u pani Ewuni. Ona nam dobierała dodatki, torebeczki, tak żeby to było wszystko w sumie fajnie, gustownie i przede wszystkim wszystko to na topie, wszystkie modne rzeczy ubierałyśmy.
Na czerwonym dywanie zaprezentowało się kilkanaście pań.
Mam nadzieję, że dobrze.
Skąd te panie były?
Panie były częściowo z chóru Złota Jesień, a częściowo z klubu seniora Rozalka.